Co słychać w Bielsku Podlaskim? Audycja sfinansowana z budżetu Urzędu Miasta Bielsk Podlaski.
Burmistrz Bielska Podlaskiego Piotr Wawulski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam pana. Witam państwa.
Za nami pierwszy miesiąc wakacji. Co w sierpniu, jeśli chodzi o imprezy kulturalne, będzie się odbywać w Bielsku?
1 sierpnia już koncert z okazji 81. rocznicy wybuchu Powstania Warszawskiego i to się odbędzie oczywiście na placu Jana Pawła II przy ratuszu. Chyba że będzie zła aura, to będzie to w Domu Kultury. Tutaj podziękowania dla Justyny Porzyzińskiej, pani kierownik i całego zespołu FART za organizację co roku tego wydarzenia. To jest bardzo fajne i bardzo potrzebne. 2 sierpnia koncert z cyklu Rok dla Polski, to jest Dom Kultury. Mamy oczywiście kina plenerowe, no i tutaj wakacyjny koncert gwiazd w ramach budżetu obywatelskiego odbędzie się 23 sierpnia. Moc atrakcji, świetne zespoły, no i taka będzie niespodzianka. Takie negocjacje tutaj prowadzimy, żeby było to, czego jeszcze w Bielsku nigdy nie było, ale tutaj jakby nie chcę zdradzać tajemnicy, ale będzie to głośno i będzie widoczne, także to będzie bardzo ciekawe, już pan redaktor widzi, co to będzie.
No ale to zostawmy to jako niespodziankę.
Tak, to jest jeszcze... Tak jest. No i oczywiście będzie się jeszcze wcześniej, jeszcze 8 sierpnia i 9 sierpnia Barn Fields Festival, to jest druga edycja, to będzie w Studziwodach, moc atrakcji od porannych godzin do późnych godzin nocnych. Mnóstwo zespołów, tylko Swada i Niczos mogę wymienić, Berek, czy też inne zespoły, których jest mnóstwo. Naprawdę moc atrakcji, sierpień będzie bardzo bogatym, jeżeli chodzi o Bielsk Podlaski. Zapraszamy wszystkich mieszkańców województwa podlaskiego.
Coraz więcej wiemy o Muzeum Obojga Narodów, bo ono przechodzi w tej chwili gruntowną przebudowę, zakończy się w 2026 roku.
Tutaj jakby prace oczywiście konserwatorskie, bo to ścisła strefa konserwatora zabytków, bo to będzie też w dużej mierze pod kątem filmu Znachor, który chcemy promować jako miasto Bielsk Podlaski. Skontaktowaliśmy się z panią Anną Dymą, z panem Stockingerem. Wstępnie zainteresowanie z ich strony jest, bardzo podeszli do tego sentymentalnie, bardzo życzliwie, także mamy wstępną zgodę na przyjazd. Oczywiście wstępnie już mamy to potwierdzenie, ale jakby dogramy terminy z województwem podlaskim, bo będziemy razem to wydarzenie otwierać i promować.
Wrócę jeszcze na chwilę do Dni Bielska Podlaskiego, bo chcecie poznać opinię mieszkańców na temat tego, co się udało, czego się nie udało być może zrobić, co było niedograne, co było zapięte na ostatni guzik. No i zachęcacie do wypełnienia takiej specjalnej ankiety na ten temat.
To ja bym chciał tę opinię poznać z tego względu, że to jest bardzo ważne, bo tych pomysłów mieszkańców są naprawdę rewelacyjne. Oczywiście niektóre są poza naszymi możliwościami finansowymi, ale te takie fajne, no też co się nie udaje, coś co zmienić możemy, to jest bardzo istotne. Po to ta ankieta jest, ona się cieszy dużym zainteresowaniem, wyciągniemy wnioski na pewno z tego na przyszłość. No ale to chcemy właśnie takiej komunikacji, bo dzisiaj dobę i w internecie, no siłą rzeczy, że możemy prosić o maile, możemy prosić o telefony, ale to tak jakby to ułatwi nam ankieta, to ułatwi nam na przyszłość organizacji urodzin miasta Bielsk Podlaski.
Porozmawiamy też jeszcze przez chwilę o dotacjach dla seniorów, bo takie też Bielsk Podlaski otrzyma.
Pozyskaliśmy środki, to cieszy, tam kwota nie jest jakby znaczące, ale każda kwota jest lubiana przez samorządy, które wpływa do kasy naszego miasta. No tak, mamy aktywnych seniorów, którzy mają moc pomysłów, mnóstwo pomysłów mają, także na pewno to spożytkują w bardzo dobry sposób. My oczywiście dofinansujemy i te inne zadania, które są. Mamy też pomysły na to, jak jeszcze tam seniorów bardziej zaktywizować, ale oni już są aktywni bardzo mocno, także każda kwota się przyda i tak, dziękujemy dla pana marszałka za pozyskane środki.
No to jeszcze fontanna, bo już jest po próbnym rozruchu.
No tak, to ja to nazwałem inwestycja roku. No mi osobiście jest wstyd za tą inwestycję, bo ja mówię, że szybciej my budujemy żłobek, przedszkole i szkołę, niż wydaje się bardzo prosta inwestycja, jaka jest fontanna. No, nie chciałbym naprawdę używać tutaj słów szeroko rozumianych jako
Nieparlamentarne.
nieparlamentarne. Także na tyle zakończę. Ja już nawet mieszkańcy mnie pytają, kiedy to wreszcie ruszy. Ja tylko się uśmiecham i mówię, że dzisiaj jest środa.
Iwona Kołos, zastępca burmistrza Bielska Podlaskiego. Witam, dzień dobry.
Dzień dobry.
Jeszcze do końca tego miesiąca można proponować kandydatów do Bielskiej Rady Kobiet.
Tak, zostały tak naprawdę 2 dni na to, by zgłosić się do Bielskiej Rady Kobiet. Także zachęcam wszystkie bielszczanki, aby przyszły do urzędu i zgłosiły się do tej naszej rady, bo Bielsk Podlaski, mimo że gramatycznie to nie kobieta, ale tak naprawdę mentalnie to trochę kobieta, bo bielszczanki są właścicielkami dużych firm, prezeskami, dyrektorkami. To osoby bardzo prężne, dynamiczne i tak jak obserwuję nasze miasto, zasługują na to, aby mieć swoją Bielską Radę Kobiet.
Kiedy poznamy skład i jak wiele osób zgłosiło się, bo nie zostało dotąd zgłoszonych?
Zgłoszeń mamy dużo, na pewno ponad miarę, tak bym powiedziała, ale określiliśmy pewne przestrzenie, w których widzimy panie, czyli mamy przestrzeń i taką przedsiębiorczą, gdzie mamy najwięcej zgłoszeń, kultury oświaty, przestrzeń organizacji pozarządowych, przestrzeń, powiedziałabym, taką medyczną, bo to też bardzo ważna przestrzeń, w której chcemy działać i każde zgłoszenie dla nas jest ważne. Bielska Rada Kobiet zakłada 15 pań, 15 bielszczanek z konkretnym podziałem na konkretne przestrzenie, płaszczyzny, w których chcemy działać. W tym zgłoszeniu, które przygotowaliśmy, które jest na naszej stronie, na pewno jest uzasadnienie kandydatury, czyli chcemy dowiedzieć się, Jak panie widzą siebie w takiej Radzie Kobiet. Również jest taki punkt jak pomysły na działanie Rady Kobiet, więc przyjrzymy się tym pomysłom. Także myślę i też bardzo ważne jest, czy pani jest taką własną inicjatorką, czy też to jest przedstawiciel jakiejś organizacji pozarządowej, jakiejś instytucji. To też jest dla nas ważne.
Tomasz Hryniewicki, prezes zarządu w Przedsiębiorstwie Komunalnym w Bielsku Podlaskim.
Witam, dzień dobry. Jak wygląda kwestia odpadów, kwestia śmieci w Bielsku Podlaskim, bo ona wydaje się taka dość trudna w różnych gminach. Ja obserwuję sytuację w wielu gminach i szczególnie chyba z odpadami po 1 stycznia jest problem.
Dokładnie tak jak pan redaktor mówi, od 1 stycznia mamy wyodrębnioną nową frakcję w postaci tekstyliów. Wraz w porozumieniu z Urzędem Miasta, z panem burmistrzem postanowiliśmy odbierać tekstylia razem z odpadami wielogabarytowymi, które są odbierane od mieszkańców miasta 2 razy do roku. Więc w tej chwili jesteśmy po pierwszym odbiorze. Odbiór przerósł nasze oczekiwania z racji tego, że odebraliśmy około 40 ton takiego odpadu. Drugi odbiór planowany na wrzesień. Podejrzewam, że będzie mniej więcej też w takiej ilości. To powoduje znaczące podniesienie kosztów, które na tą chwilę ponosimy. Robimy tą usługę dla miasta bezzarobkowo, po to tylko, żeby odbarczyć mieszkańców od tego obowiązku dowożenia śmieci, dowożenia odpadów tekstylnych do PSZOK-u, co przede wszystkim dla ludzi starszych może być kłopotliwe z racji prozaicznej, prostej, nie wiem, ściereczki, starego prześcieradła, którego chcą się pozbyć. PSZOK co prawda jest w granicach miasta, no ale tak jak wspomniałem, dla części mieszkańców może być to problemem. Przyglądamy się również rozwiązaniom, które zostały przyjęte w innych samorządach, żeby ten mobilny PSZOK może był wyrywkowo wstawiany w różnych dzielnicach w różnym czasie. Jednak tak jak powiedziałem, przyglądamy się, będziemy wybierać najlepsze rozwiązania, takie, które będą najlepsze dla naszych mieszkańców. Ja osobiście również zachęcam do tego, aby dawać drugą szansę na drugie życie dla tych wszystkich tekstyliów, których naprawdę produkuje się masa. Korzystać z pojemników fundacji, firm charytatywnych, Caritasu, PCK. Pojemniki są rozstawione praktycznie przy wszystkich większych sklepach, w osiedlach, czyli też dostępność do tego, żeby te tekstylia zwrócić, jest naprawdę szeroka. Podejrzewam, że będzie jeszcze szersza, więc korzystajmy, dawajmy szansę na drugie życie, no i bądźmy eko.
Komunikacja miejska w Bielsku Podlaskim, czyli autobusy. Będą zmiany, między innymi rozkładu jazdy i tras.
Tak, zmiany są naprawdę bardzo mocno Potrzebne i no, oczekiwania mieszkańców są takie, że przejazdy tras i rozkład jazdy będzie dostosowany do potrzeb. Obecne trasy były wybierane tak w połowie lat 80., kiedy powstawała komunikacja miejska na terenie naszego miasta, więc no, przez te dziesięciolecia zmieniły się miejsca firm, które zatrudniają wiele osób, miejsca przesiadkowe, tak, szkoły, również przedszkola. Mamy podpisaną umowę z bardzo dobrą firmą, taką ogólnopolską, która już rozpoczęła proces ankiet i proces analizy topograficznej naszego miasta, tak żeby dostosować te trasy do potrzeb mieszkańców. Jest to proces długotrwały, wymagający naprawdę wnikliwej analizy tego, gdzie są największe potrzeby, gdzie możemy dojechać, gdzie nie dojedziemy. Każdy chciałby, żeby na jego ulicy przejeżdżał autobus, ale już nie każdy chce, żeby przy jego domu był przystanek. Będziemy chcieli to wprowadzać tak etapowo, też żeby nie zaburzyć obecnego systemu, do którego ludzie się przyzwyczaili, szczególnie osoby starsze, które w pewnym momencie mogą nie zrozumieć tego, że autobusem linii 1 nie dojadą na cmentarz, bądź linii numer 2 nie dojadą w miejsce wyznaczone przez siebie. Więc tak, żeby nie stworzyć dużego zamieszania, będzie to w etapach. Cieszę się, że to już się rozpoczęło, bo oczekiwania, tak jak wspomniałem, są naprawdę wielkie i na miarę naszych potrzeb będziemy też się starali, żeby z panem burmistrzem, z Urzędem Miasta porozumieć się w sprawie tego, żeby tych autobusów było więcej.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również, pozdrawiam serdecznie.
Co słychać w Bielsku Podlaskim? Audycja sfinansowana z budżetu Urzędu Miasta Bielsk Podlaski.